Witajcie, moi drodzy. Dzisiejszy dzień przynosi nam w liturgii święto ofiarowania Jezusa w świątyni. Każda rodzina izraelska, w której narodził się pierworodny syn, była zobowiązana do tego, żeby przedstawić go Bogu w świątyni. Przede wszystkim dlatego, że według prawa mojżeszowego każde pierworodne, czy to było zwierzę, czy to właśnie był potomek płci męskiej, miało zostać ofiarowane Bogu na własność. Pierwsza symbolika tego święta pokazuje nam, że Jezus tak naprawdę przychodzi do swojej własności na rękach swoich rodziców. Druga rzecz jest taka, że zobaczmy, jak Józef i Maryja byli wierni przepisom. Byli wierni temu, co właśnie Bóg im objawił przez przykazania, przez to, co było podawane Izraelitom do wierzenia. Ale też to dzisiejsze święto ma dla nas bardzo taki wymiar symboliczny, ponieważ w tym Jezusie ofiarowanym widzimy to wszystko, co dla nas jest jakieś ważne, cenne. Myślę tak szczególnie o rodzicach, którzy mają dzieci, że to właśnie to dzisiejsze święto jest doskonałą okazją do tego, aby ofiarować właśnie te dzieci Panu Bogu na własność, ponieważ wiadomo, że jak rodzice kochają, to też mają mnóstwo lęków, obaw, a jak to dziecko, czy będzie zdrowe, czy właśnie jak sobie będzie radzić w przyszłości, w szkole i tak dalej. Jest to często ogromny trud takiego wychowania. Dlatego to dzisiejsze święto nam pokazuje, żeby bardziej też zaufać Bogu, ale nie dotyczy to tylko dzieci. Dotyczy to przede wszystkim każdej naszej relacji, w której odkrywamy jakąś wartość, jak coś jest dla nas ważne, że tak naprawdę jest on nam dany jako dar od Pana Boga. Może też czas, żeby też podziękować Bogu właśnie za to. Ale też sobie tak pomyślałem, że to jest w ogóle też okazja do tego, żeby ofiarować cokolwiek dla nas reprezentuje jaką wartość, czy praca, czy szkoła, czy przyjaźnie, czy to, czym posługujemy się nawet tutaj na ziemi, rzeczami materialnymi, ponieważ Bóg nas wychowuje do wolności, do tego, żebyśmy nieustannie sobie uświadamiali, że przecież żadnej rzeczy nie zabierzemy stąd po naszej śmierci. Nie? Że Bóg nas uczy, żebyśmy używali rzeczy, żebyśmy cieszyli się relacjami, ale nie byli przez nich, przez te rzeczy, przez te dobra też, żebyśmy nie byli zawładnięci i zniewoleni. Dobrej niedzieli.